Hello! <laughs> Jak tam wakacje? U mnie pogoda za oknem jest przepiękna, dlatego dzisiaj dla odmiany zakładam czapeczkę. Zresztą nawet będzie tematycznie. Zakładam czapeczkę. Biorę... O, chodźcie tu! Biorę moje okulary przeciwsłoneczne i widzimy się na dworze. A więc witam w moim ogródku. Zmieniłam troszeczkę kadr, tak jak mówiłam, dlatego że będzie to wakacyjny odcineczek. Odcineczek o mangach, które najlepiej czytać w wakacje. Audio prawdopodobnie będzie trochę gorszej jakości, bo nie mam jak ustawić sobie tutaj mikrofonu, psy szczekają, samochody jeżdżą, sąsiedzi koszą trawę. To będą bardziej luźne przemyślenia, a nie topka mangowa. Zauważyłam, znaczy stwierdziłam, że tych topek, top 5 wakacyjnych mang, które warto przeczytać w lato. Tego jest takich rzeczy jest od zasrania, więc ja po prostu stwierdziłam, że luźno z wami porozmawiam, jaki rodzaj mang nadaje się na wakacje, jaki nie, jakie czytać, może jakieś tytuły przykładowe, bo tak się zaczęłam zastanawiać w sumie, czym dla mnie jest manga do przeczytania w wakacje, nie? Pierwsze skojarzenie to akcja dzieje się w lato, ale tak sobie przejrzałam moją kolekcję i chyba nie mam, mam kilka, dwie czy trzy. Dziewczyna z nadmorza się tak kojarzy i yotsuba. Ale z drugiej strony sobie pomyślałam, że manga niekoniecznie musi zawierać ten element czas akcji lato, wakacje, w sensie czerwiec, lipiec, sierpień, żeby miała jakiś taki wakacyjny klimat albo vibe. O, jeszcze wiatr może trochę przeszkadzać. Ale taka ładna pogoda, że stwierdziłam, że nagram na dworze. Taki wyjątkowy odcinek, wakacje, no to wakacje. Poruszyłam ten temat nawet na którymś ze streamów, spytałam, jaka manga kojarzy wam się z wakacjami? I w sumie trochę tak jak przypuszczałam, odpowiedzi właśnie nie były takie oczywiste. Przeczytałam od jednego z użytkowników, Jezus Maria, teraz nie pamiętam którego, czy to był Cinek, czy to byłeś ty Cinek, czy Godzilla, nie pamiętam. Napisał ten użytkownik, że dla niego manga wakacyjna to jest Vinland Saga, saga winlandzka. Dlaczego? Bo czytał ją w wakacje. Dla każdego ta manga może być inna, ten rodzaj mangi może być inny i właśnie tym się teraz zajmiemy. Czym dla mnie, nie licząc tego samego motywu wakacji, bo wiecie, mogłabym rzucić tak summer rendering, lato, w którym zaginął Haru i coś jeszcze lato, coś tam, coś tam, koniec, pora na CSK. Nie, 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 tak nie zrobię. Zaczęłam tak przeglądać moją kolekcję i zauważyłam, że dla mnie mangi, które kojarzę z wakacjami, z latem, właśnie z takim upalnym dniem albo takim przyjemnym, chłodniejszym wieczorkiem, to są bardzo często mangi orientalne Na przykład, jako przykład mogę tu podać aż trzy przykłady. Jako przykład trzy przykłady mam. Są to właśnie mangi od Studia JG, trzy w twardej oprawie, orientalne, bardzo orientalne, no bo mamy tak. Oko Horusa, Egipt, no to wiadomo, jako Polak to mam obowiązek we krwi czuć chęć pobytu w Egipcie, w Hurgadzie, czy... Nie, może odpuśćmy Hurgadę ze względu na wydarzenia z początku lata. Przejdźmy do Sharm el-Sheikh, powiedzmy, nie? Akcja się dzieje w Egipcie, no bo mamy kobietę, która chce zostać faraonem i nim ostatecznie zostaje Hatshepsut. To nie są spoilery, to jest tak jakby luźna interpretacja jej biografii, chyba, coś w ten deseń. Manga ładnie narysowana i w sumie o spokojnym dosyć klimacie, chociaż z domieszką intryg nadwornych, dworskich, bo wiadomo, mamy tutaj świat szlachty w Egipcie, można tak, kapłanów i faraonów. Kolejna już z tytułu Beztroska manga, czyli beztroska kraina, również orientalna, tym raczej. <laughs> Co to za słowo, tym raczej? Tym razem mamy Tybet. I kolejny raz mamy przecudowną kreskę ze szczegółowymi kostiumami, strojami ludowymi, bardzo dużo jest teł pięknych. Aranżowane małżeństwo między tym chłopakiem, tą dziewczyną, to nie jest duży spoiler. Dużo o kulturze, bardzo dużo o kulturze. W sumie tutaj też mamy sporo ciekawostek o starożytnym Egipcie, o ich zwyczajach, o tym. Na przykład, jeżeli zastanawialiście się, czemu ona, główna bohaterka Hatshepsut, ma co tom inny kolor włosów, to jakby co, to nie jest błąd rysowniczki czy rysownika. Oni nosili peruki, więc to mogło być to. Wygodne wytłumaczenie w sumie, nie? Na zmianę koloru. No i trzecią mangą orientalną, również o spokojnym klimaciku, będzie to opowieść panny młodej. Znowu mamy mangę o orientalnym klimacie. Tym razem jakaś Azja Środkowa, Środkowo-Wschodnia. Czekajcie, niechże spojrzę, czy oj, gdzieś tu jest napisane. Manga dosyć długo wydawana przez Studio JG. Tak, tutaj są dodatki, podczas których oni wszystko tłumaczą. Znaczy oni, autorka w tym wypadku. Azja Środkowa, Kaukaz. No dobrze mówiłam. Kreska powala. Kreska tutaj powala na kolana. Wszystkie tła, rzeźby, jakieś takie ludowe twory, ludowe rzeczy tworzone własnoręcznie, bronie, nie wiem, wazony? Chleby tu były w ogóle w jednym tomie robione, hafty w ogóle, hafty jak szczegółowo są tutaj narysowane, właśnie te stroje i tak dalej. Wszystko jest naprawdę cudownie dopracowane. Jedyny minus jest taki, że autorka tak bardzo skupia się na tej całej otoczce, <laughs> że twarze postacie mają praktycznie wszystkie takie same.
I też mamy tu spokojny klimat, więc co ja chcę podsumować tymi trzema tytułami, które są dla mnie typowo wakacyjne. Dla mnie <laughs> wakacje kojarzą się najwidoczniej z jakimś orientalizmem, z jakimiś starożytnymi Egiptami, właśnie wakacje za granicą powiedzmy. Aż tak dużo nie jeździłam po świecie, ale nadal jakieś takie obce kultury, poznawanie ich, tutaj wszędzie są opisywane jakieś ciekawostki. I przy okazji też chciałabym dodać, że we wszystkich tych tytułach klimat jest bardzo spokojny. Tempo prowadzenia akcji jest wolne i delikatne. To są takie, właściwie te dwie mangi to są takie typowe okruchy życia. Tutaj jest jeden motyw jakiś tam bardziej wojenny, bitewny troszeczkę. Pojawiają się później bronie, jakieś konflikty, nawet zbrojne trochę. Ale nadal <clears throat> jest to wszystko sielankowe dosyć. Tutaj trochę mniej, bo tak jak mówiłam, mamy intrygi, ale nadal jest orientalnie. No i co jeszcze bym wam powiedziała? Jeżeli mówimy o wakacjach, to warto poruszyć... Aziz, gdzie jesteś? Chodź, Aziz! Warto poruszyć kwestię Jaśkejów. Jaśkej, Jasikej, jakkolwiek to się wymawia. Chyba raczej Jaśkej. W Polsce mamy ich bardzo mało. Jednym z takich tytułów, które bym zaliczyła... W sumie wiecie co? To chyba też by mógł być Jaśkej. To nie wiem, nie jestem pewna. Dla osób niezaznajomionych ze słowem jest to taka trochę podkategoria okruchów życia, gdzie skupiamy się naprawdę tylko i wyłącznie na tym codziennym życiu bohaterów, nie ma żadnych dramatów, jest sielankowo, spokojnie. Akcja jest naprawdę delikatna, taka, że można przy tym wręcz usnąć. W wersji anime prawdopodobnie wyglądałoby to nudno dla wielu osób, ale w mangowej można się odprężyć i śledzić życie postaci, tutaj w tym wypadku tytułowej Yotsuby i przy okazji też jej ojca. Mam obok pociągi. Nie wiem, gdzie mój pies pobiegł, ale trochę się o niego nie boję, bo ma kija na grzbiecie. Może wam pokażę, jak wróci. I wiecie, w tym przypadku, w przypadku tych tytułów nie trzeba za dużo opowiadać nawet o fabule. Po prostu chodzi w tym wszystkim o to, żeby śledzić losy bohaterów, które dzieją się powoli, jednostajnie i czuć wtedy taki klimacik lata, taki klimacik odprężenia. W Yotsubie właśnie nawet też lata, bo tutaj mamy początek akcji właśnie wtedy, kiedy cykady cykają. Dopiero później robi się jesień, a tu przez kilkanaście tomów się tak ciągnie, więc na spokojnie. I teraz taki tytuł trochę z dupy, bo dla mnie lato właśnie, <laughs> tak jak mówię, kojarzy się z orientalizmem, a bardzo orientalną mangą jest to. W sensie, to już nie jest ani historyczna powieść, ani na faktach jakichś kulturowych, ani nic takiego. Tutaj mamy zmieszane baśnie, w sensie wzięła sobie autorka Shinobu Otaka, Shinobu Otaka, wzięła sobie po prostu nazwy, jakieś wątki, motywy z Szeherezady, Tysiąca Nocy, czy tam Dni, z powieści o Alibabie i rozbójnikach, Aladynach, różnych takich dżinach, te wszystko to wzięła, te aspekty, wymieszała i wypluła taki oto twór. Jest to shounen, wydawane to było w ogóle chyba w Shonen Jumpie, więc totalnie odklejony tytuł od reszty. No i mamy tutaj właśnie tego głównego bohatera, nie wiem, czy komuś trzeba to przedstawiać, bo jest to dosyć popularna manga, to jest Aladyn, on spotyka Alibabę i później jeszcze tą dziewczynę, Boże. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale bardzo ją lubiłam, miała takie różowe włosy. Chwila. Morgiana? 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 O! Morgiana. Tutaj mamy ją. O, przyszedł piesek, chodź. No chodź, gorąco, nie? Strasznie gorąco. Patrzcie, jaki on ma kija. Inaczej by uciekał, bo mamy za małe za duże szczeliny w płocie. No uciekaj. Ja zaraz też uciekam na basen, bo tak gorąco. Ale wracając do wątku, to mi się kojarzy z wakacjami też. A jakie mangi wam się kojarzą z wakacjami? Jakie wątki wam się kojarzą z latem? Czy to musi być koniecznie tytuł, który ma miejsce w lato i który opowiada o letnich zmaganiach bohaterów w lato? Czy może będą to bardziej klimatyczne i wolno rozwijające się historie orientalne? A może w ogóle opowiastki o niczym? Dajcie znać w komentarzach i lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podobało. Miłych wakacji i pa pa. W sumie jak już jestem na dworze, to wam się pochwalę. Spójrzcie, jakie moi dziadkowie mają zajebiste pomidory duże, ale będę, że... O, ten się robi już czerwony! O wow! No i wiecie co? Już się nagadałam, wody nie wzięłam. Pamiętajcie, żeby się nawadniać bardzo dużo. Picie wody bardzo dużo. Nawet jak czytacie mangi, nawet jak jesteście weebami z piwnicy, też powinniście pić wodę. I piję, bo jest chlorowana, ale idę zaraz na basen. Mój pies nie lubi na basenie być, więc już się boi, czatuje. Nie, Aziz, ty spokojnie, ty nie idziesz. Trzymajcie się, buziaczki i papatki, pa!